Dużo nam zostało do Poznania? Jeszcze trochę, młody. Teraz jesteśmy gdzieś w okolicach Środy Wielkopolskiej. A ona leży niedaleko Poznania, więc myślę, że za niedługo będziemy w Poznaniu. Bolą cię ośki, prawda? Trochę, ale to nic takiego. To szczerze jest dosyć przyjemna jazda. Pomimo zimna, które teraz jest, to przynajmniej jest cisza i spokój. Poza paroma pociągami, które mijaliśmy, to i tak jest git, co nie? No a jak?
Zgadzam się.
Się w 100%. Ciekawe, co przyszykowali organizatorzy Katarzynek w tym roku. Wiesz, z tego co czytałem, to podobno ma być parada tych tramwajów, która przyjedzie przez całe miasto. I wśród tych tramwajów będą prezentowane ten, co ma zadebiutować tramwaj, tak zwany Holender, oraz ten tramwaj, co kupiło MPK w Poznaniu i sprowadziło z Bonn. A no właśnie, <clears throat> a propos. <clears throat> Co sądzisz o tych tramwajach z Bonn? Cóż, mi to szczerze nie przeszkadza. Przynajmniej znajdą drugi dom i będą mogły służyć komuś, kto je chce. I mam nadzieję, i o ile się tak zadzieje, że MPK będzie o nie dbało. A co do tej całej afery w internecie, to powiem tak. Ci, co je hejtują i twierdzą, że to jest niemiecki złom, to szczerze nawet w ogóle nie mają pojęcia, co w ogóle piszą na tych mediach społecznościowych. I się głupio wymądrzają, jakie one to są popsute, awaryjne i powinny pójść na złom. A potem się okazuje, że są w dużym błędzie, albo milczą, albo próbują dalej dyskutować, że mają rację. Najlepiej by było, żeby ci, którzy siedzą w temacie tej komunikacji miejskiej, się tą komunikacją miejską interesują, żeby się wypowiadali, a nie jacyś pseudoeksperci. No błagam. Takiej pseudoafery to ja nigdy żem nie słyszał. W sumie racja, to jest tak, jakby naszego Tobika hejtowali, że jest stary, powolny i nie powinien tu być, ale i tak jest niezawodny. <sighs> Brak słów na to wszystko. Wiesz co? Może przejdźmy do czegoś przyjemniejszego. A w sumie dobry pomysł.
<laughs> Zaraz będzie kolejny super skład. Oh yeah! Cio, cio, coś jedzie. Bieremy aparatki, wiara. Ty patrzajta! To ten Tomek pociąg! Ja nie mogę! Rel, chyba halucynację masz, koleś. Ty! <laughs> Rzeczywiście, to Tomek pociąg! Ty, patrzcie teraz. Ty, Tomek! Masz opóźnienie! Dawaj do pieca! Co ty, Pendolino? A no tak! Przecież jesteś wolniejszy od naszego Pendolino! <laughs> Dobre, dobre, dobra. Jedymy stąd, zanim psiarnia nas znajdzie. Czyżby mnie nazwał wolnym? Aha. Będzie pretekst na wyścig. Coś tak czuję. Czas pokazać tym cieniasom, kto tu rządzi na torach. Tomku, proszę nie rób tego. Dokładnie, nie ścigaj się z nimi. Nie bójcie żaby, dziewczęta. To jest długa linia kolejowa, w dodatku dwutorowa. I tak będąc szczerym, ta młoda dzieciarnia nie wie, że ja potrafię wyciągnąć porządne 120 km na godzinę. Dlatego przyjmuję wyzwanie. Dajcie tu jakąś super nutę i podkręćcie ją na maksa. No to jest on daleko z tyłu. Co? On nas dogania? Ja pierniczę. Tak jest. Nara, cieniasy. Iha! Ścignęliśmy te szczągi. Dobra robota, Tomku. Dzięki. Teraz tym urwisom szczęki spadły po tym, co im pokazaliśmy.
Tomek, Tomek, Tomek! Tomek tutaj wiedzie prym. Każdy chce pracować z nim. Patrzcie, jak on w słońcu lśni. Jak on lśni. Najważniejszy, bo Tomek jest najważniejszy. Tomek tutaj wiedzie prym. Każdy chce pracować z nim. Patrzcie, jak on w słońcu lśni. Jak on lśni. Najważniejszy, bo Tomek jest najważniejszy.